Witajcie na kanale Zdjęciowym T V, a to jest trzeci odcinek z Vlog Info. Chciałem wam powiedzieć, że już mam nagrany filmik z grą Hill Climb Racing. Dokładnie nie wiem który, ale będę jutro go montował i też może go wrzucę. Zastanowię się. No, chciałem, bo trochę się nudziłem, a jest już trochę późno. Nie wiem, która godzina, ale osiemnasta... osiemnasta szesnaście. Sprawdziłem teraz na tablecie, którym oczywiście też nagrywam. Właśnie teraz. I cały czas zadawajcie pytania w komentarzach na YouTube. To ten vlog info będzie też trwał cztery minuty, tak jak postanowiłem we wcześniejszych odcinkach. No. Nie wiem, czy powrócę z Adrianem do odcinków z y, bicia samymi rękami w Minecraft, ale to jeszcze się zastanowię. Jak wy chcecie, bo, bo naprawdę ta seria mi się bardzo podobała. Zresztą każda mi się bardzo podobała. Każda miała coś w sobie fajnego. Nie wiem, co, nie wiem, co powiedzieć na temat tego, co mi się podobało w nich, ale na pewno coś. Bo ciężko to dla mnie określić. No, teraz będę często robił odcinki z głosem, to czyli vlog, info i, i, i takie e, oczywiste rzeczy, na przykład jakieś, na przykład z okazji subskrypcji iluś miesięcy kanału zdjęciowego T V. I w ogóle planuję coś takiego, że za niedługo nie będę co miesiąc świętował, tylko co rok. Jak będzie rok kanału zdjęciowego T V, to, to następne takie będzie dwa lata kanału zdjęciowego T V. Ale to już będzie w przyszłości, bo jeszcze trochę wcześniej jest. Mam jeszcze pięć miesięcy kanału zdjęciowego T V. No, jeszcze niedługo nagrywam. No, dla mnie to dość dużo, ale dla innych youtuberów większych na pewno ode mnie to, to, to jest mało. No, ale mi bardzo szybko mija czas. No, jeszcze bym się pytał mojego brata, czy będzie chciał ze mną nagrywać yy, bicie samymi rękami w Minecraft. Niektórym to się podobało, bo widziałem, że w pier- pierwszy odcinek zdobył taką popularność.
I w tym vlogu info nie będzie w ogóle yy, cięć. Jeszcze sprawdzę, bo na razie nie ma. No, bo na razie jeszcze nic mi nie przeszkodziło w nagraniu. Próbuję głośno mówić. Tak jak mówiłem już w pierwszym vlog info, w którym pokazałem swój głos. No. Już yy, ten odcinek trwa trzy minuty i dwadzieścia osiem sekund. Już więcej, gdy to mówię. Bo nie da się tak precyzyjnie wymówić tego czasu. Bo ciągle lecą sekundy. No, ale już się kończy. No, no to już bym musiał się żegnać. Proszę was, żebyście dawali łapki w górę pod tym filmem i też do subskrypcji was zapraszam. Do pytań na Q and A. No i to wszystko. Pa.